Bo chociaż Endstone, no nie, no w sumie Endstone się opłaca, bo Endstone tak trochę chroni przed T N T. dziewięćdziesiąt osiem to... Ty! Mamy to! Ej, to mi pokazuje na liczniku, że jest, jest stuwa, jest sto! Mamy to, mamy to! Muszę, bo się licznik zgliczował tak trochę. Mamy to! Jest sto! Mamy to, jest sto! Mamy sto! Ale jak?
sto subskrypcji to pierwszy cel każdego początkującego youtubera.
Tak, to nie jest multi, to teraz subskrybuję.
Udało się to osiągnąć dzięki Wam. Ostatnio na live z oceniania kanałów dobiliśmy sto dwie subskrypcje. Z tej okazji chciałbym Wam jakoś za to podziękować, więc przygotowałem paczkę strzałek. Jest tam ponad pięćdziesiąt różnych strzałek. Teraz będzie po prostu poradnik, jak ją pobrać, poprawnie wypakować oraz szybka prezentacja zawartości. Zaczynamy! No i po kliknięciu w link w opisie przeniesie nas na po prostu taką stronę. No i tutaj musimy kliknąć po prostu download, no jeden czterdzieści dwa mega, to niedużo, więc spoko. No i jak tu klikniecie download, to pojawi się Wam albo gdzieś tu, albo po prostu jeśli macie Google Chroma, to tutaj. Po prostu będzie Wam się pojawiać, że pobiera Wam się ten plik. No i po prostu musicie zaczekać. To nie jest dużo, więc raczej powinno, ym, Wam się to w miarę szybko pobrać. No i po prostu wchodzicie teraz w pobrane, no i Wam się pojawi taki oto plik. Jeśli nie macie siedem zipa czy WinRara, no to nie będziecie mogli tego otworzyć, więc y, po prostu no, musicie zainstalować sobie siedem zipa lub WinRara lub tam cokolwiek innego, żeby po prostu otwierać pliki zip. No i możecie sobie tutaj dać to do jakiegoś tam folderu, jakiego chcecie. No ja akurat na potrzeby tego filmu nie będę tego po prostu nigdzie dawał, więc tutaj po prostu dwa razy klikamy lewym przyciskiem na ten plik i klikamy wypakuj. Jeśli macie WinRara, to, to też gdzieś w tym miejscu będzie właśnie przycisk wypakuj. I mamy taki wtedy folder paczka strzałek by nocka kropka p k p l. Ja to tutaj przełączę. I mamy po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć folderów ze różnymi strzałkami. Mamy do tego dwa szablony, tylko że z tymi szablonami jest taki problem, że one są na białym tle.
No i właśnie mała waga wynika z tego, że to jest dość mała rozdzielczość, ale duża rozdzielczość nie jest i tak potrzebna, bo miniaturki, jak wiecie, na YouTubie są dość małe, więc i tak raczej nie będzie dużej różnicy. Poza tym miniaturki nie są nawet w Full H D. I po prostu mamy tutaj takie dwa szablony. Jeśli chcecie po prostu edytować te strzałki, no to tu trzeba jedynie to białe tło wyciąć i możecie robić z nimi co chcecie. Tutaj mamy w notatniku folder przeczytaj mnie i tutaj mamy dziękuję za pobranie paczki. Paczka zawiera ponad pięćdziesiąt strzałek, dokładnie pięćdziesiąt cztery. Możecie ją wykorzystywać w jaki sposób chcecie. Jeśli chodzi tu o prawa autorskie, to możecie robić z tym co chcecie po prostu. Yy, możecie ją, możecie ją używać gdzie tylko chcecie. Przepraszam za wszelkie błędy. Paczkę robiłem no właśnie około gdzieś godzinę i dwadzieścia minut. Jeśli paczka Ci się spodobała, zostaw subskrypcję na moim kanale. I tyle. No i po prostu teraz pokażę, jakie tutaj są strzałki. Mamy tak, cyjanowe, czyli po prostu ten turkus, czy jak to mam nazwać. Mamy tutaj jakby taki trzy D efekt. Wygląda to tak. Mamy tutaj biały obrys. Zresztą dobra, może pokażę teraz wszystkie, a potem po prostu pokażę tylko ich kolory, bo tu są wszystkie takie same, tylko że w innych kolorach. I mamy tutaj trzy D efekt, czyli po prostu tu jest taki ciemniejsze coś, co tworzy takie trzy D. Tu mamy biały obrys, oczywiście wszystkie zawierają tutaj cień, więc jeśli tu na to chcecie trochę ją przerobić, to będzie to dość ciężkie, bo jest cień, więc polecam wtedy skorzystać z tych szablonów. Tutaj mamy, tu mamy biały obrys i mamy, bo właśnie są dwa kształty, jeden taki prosty, a drugi taki zagięty, więc tu mamy dwa po prostu. Tu mamy taki też kształt, tu mamy, jeśli chodzi o to nazewnictwo, to może być trochę, bo ja się tu chyba pomyliłem, ale po prostu, no nieważne, że to nazwałem blask wewnętrzny, po prostu ważne, że to jest. No, myślę, że spoko to wygląda, chociaż no może nie najlepiej, ale na pewno dość dobrze. No i y, są tutaj właśnie takie same, dokładnie takie same. Czerwone, niebieskie, pomarańczowe, zielone i żółte. Więc naprawdę ich jest dość dużo, bo jest sześć folderów, bo tam chyba dziewięć, no to sześć razy dziewięć, pięćdziesiąt cztery. Więc po prostu teraz będzie taka jeszcze krótka prezentacja wszystkich, no i tyle.
A ja wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję przede wszystkim za sto subskrypcji. No i co? Żegnam się z wami, no i jedyne co mogę powiedzieć to następny cel to sto pięćdziesiąt.